O,
O, koniki! Będziesz chciał też jeździć na koniku?
no.
Dobra.
No.
Ale tak cię, tak ugryzie cię, tak am, am, am.
No, opowiadaj mu takie głupoty, tak.
Gdzie?
Nie. Tak, Marcel!
O, o.
No co ty robisz, chłopie? Możesz się uspokoić?
No, ale to ma ciężko.
Ja ci się zaraz przewrócę. To nie siądziesz na konia, jak jeszcze raz się przewrócisz tu. Bo konik brudnych dzieci nie bierze ze sobą.
Czemu?
No jak?
Nie będę jechał na górniku?
No jak skończy tamten chłopczyk, wiesz?
Czemu? Już kończę? Już kończę? Już ja będę na tym końcu.
Nie, ja nie jeszcze zaczekamy pani.
Też.
Nawet nie spojrzysz na nas. <laughs>
Magda, miałabyś tak ładne zdjęcia i film.